Zlokalizowana w Normandii firma Didactic jest wiodącym na rynku francuskim producentem i dostawcą sterylnych wyrobów medycznych. Aby utrzymać pozycję lidera, przedsiębiorstwo zdecydowało się na zwiększenie pojemności magazynowej. Didactic jest dynamicznie rozwijającym się przedsiębiorstwem.
Didactic est une société en forte croissance et la capacité de stockage était insuffisante à partir de 2014.
W 2014 roku okazało się, że pojemność naszego magazynu została wykorzystana w 92%, dlatego potrzebowaliśmy jej zwiększenia.
On avait atteint 90% de notre capacité, on avait besoin d'augmenter notre capacité.
Mecalux opracował dla Didactic projekt łączący regały paletowe z półautomatycznym systemem wjezdnym Pallet Shuttle, pracującym w systemie FIFO, First In, First Out oraz LIFO, Last In, First Out. W rezultacie Didactic uzyskał pojemność magazynową wynoszącą maksymalnie 11 tysięcy palet.
Grâce à Mecalux, nous avons amélioré notre productivité et capacité de stockage.
Dzięki firmie Mecalux zwiększyliśmy pojemność naszego magazynu, a co za tym idzie, również wydajność. W magazynie Didactic składuje się dużą ilość palet na jednostkę asortymentową oraz wykonuje się dużą liczbę operacji załadunku i rozładunku. W systemie Pallet Shuttle ładunek dostarczany jest do operatora, co znacznie zwiększa wydajność magazynu dzięki redukcji koniecznych do wykonania ruchów. Wózek został wyposażony w system blokujący z elektromagnesem, który zapewnia stabilność i bezpieczeństwo urządzenia podczas przenoszenia przez wózek widłowy. Palety mogą być pobierane z kanału jednostkowo lub ciągle. Można rozładować cały kanał lub tylko z góry określoną ilość palet. Pallet Shuttle posiada również funkcję zagęszczania ładunków na początku lub na końcu kanału oraz inwentaryzacji poprzez przeliczenie palet składowanych w kanale. Kamera ułatwia poprawne umieszczenie wózka Pallet Shuttle na szynach w kanale, w szczególności w przypadku wysokich instalacji. Lokalizację wybranego wózka w kanale ułatwiają sygnalizatory świetlne i dźwiękowe. Zastosowanie baterii litowych pozwala na 10 godzin nieprzerwanej pracy. Ich wymiana jest prosta i bezpieczna.
Donc Mecalux a contribué à la réussite du projet par un respect très fort du planning de montage et aussi par un accompagnement à la formation sur les palettes shuttle.
Mecalux przyczynił się do sukcesu tego projektu. Montaż przeprowadzono w ustalonym terminie. Pracownicy zostali przeszkoleni z zakresu obsługi wózka Pallet Shuttle, dzięki czemu mogliśmy szybko rozpocząć pracę.
On a pu utiliser très rapidement les palettes shuttle.
Firma Mecalux zaprojektowała i wyposażyła magazyn, który zagwarantował firmie Didactic możliwość dalszego rozwoju, a także usprawnił i przyspieszył obsługę oraz dostawę wyrobów medycznych.